Media huczą, że w ostatnim odcinku programu Panorama doszło do pomyłki, która z pewnością nie spodobałaby się wielu patriotom. W końcu Polska może szczycić się piękną, nieco brutalną historią i zdecydowanie nie wypada mylić dat. W szczególności tych najważniejszych. A to właśnie do nich należy Dzień Powstania Styczniowego, który przypada na dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Choć zakończyło się ono klęską, do dziś jest wspominane jako jeden z największych zrywów naszych rodaków. Media donoszą, że gdy w panoramie emitowanej na T V P dwa prezenter zapowiadał materiał o powstaniu styczniowym, tuż za nim wyświetlił się obraz Wojciecha Kossaka. Historyczny malunek przedstawiał wydarzenia z całkiem innego okresu. Na obrazie Kossaka pod tytułem Bitwa o Olszynkę Grochowską zostało przedstawione powstanie listopadowe, które odbyło się dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku. Warto dodać, że w materiale publikowanym w telewizji publicznej nie tylko omawiano powstanie styczniowe, ale także porównywano je do powstania listopadowego. To z pewnością powód pojawienia się obrazu Kossaka na zapowiedzi.